Naszej patronki, każdego salezjanina. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
dwudziestego czwartego maja Przenajświętszej Maryi Panny Wspomożenia Wiernych. Święto to postanowione zostało przez papieża Piusa siódmego roku pańskiego tysiąc osiemset czternastego. Krótka nauka o potędze pośrednictwa Maryi. Wszystkie tytuły, pod którymi wzywamy Przenajświętszą Maryję Pannę, jako to Matki Bożej, Matki Odkupiciela i tym podobne, są dla nas bardzo drogimi, bo się odnoszą do tych niezrównanych jej przywilejów, które ją nad wszystkich świętych i nad wszystkich aniołów i archaniołów bez porównania wyżej stawiają, jako istotę najdoskonalszą, jaka z rąk boskich wyjść mogła. Jako tę, która po Bogu jest istotą najświętszą, jaka tylko być może, nie będąc Bogiem samym. Lecz tytuł jej wspomożenia wiernych, który jest właśnie przedmiotem czci oddawanej jej w dzisiejszej uroczystości, jest tytułem dla nas, jeżeli tak wyrazić się można, najważniejszym, gdyż z niego, wskutek jej nieprzebranej ku nam miłości macierzyńskiej i nie, z nieprzebranej ku nam miłości macierzyńskiej i z rozporządzenia największego miłosierdzia Bożego najwięcej korzystamy. Bez niego obejść się nie możemy ani na chwilę jedną i jego skutków najzbawienniejszych bezustannie doznajemy. Przez wszystkie inne tytuły tej naszej niebieskiej najdroższej Pani oddajemy cześć przywilejom, które stanowią jej wielkość niezrównaną. Owszem, niepojętą rozumem ludzkim jako Matki Boga prawdziwego, a więc istoty, na którą tenże Bóg Wszechmogący, wybierając ją i przeznaczając sobie za matkę, musiał zlać całe morze łask, całą ich obfitość, na jaką tylko w całej nieograniczonej potędze swojej mógł się zdobyć. Lecz przez tytuł to dopiero wspomożenia wiernych wymieniamy, wygłaszamy, uwielbiamy i przypominamy jej ten znowu jej jedynie właściwy i ją jedynie spotkać mogący przywilej, że wszelkie boskie łaski i pomoce niebieskie nie spływają ani w ogólności na Kościół cały, ani na każdą duszę w szczególności inaczej, jak za jej wszechmocnym pośrednictwem i przez jej przenajświętsze ręce.
Gdy zaś z drugiej strony wiemy, że według nieomylnej nauki Kościoła, a niezmiernej wagi ogłaszającego nam w tę prawdę, tak jest, że nikt zbawienia dostąpić, nikt grzechu się ustrzec, z grzechów powstać, w cnocie wytrwać nie może, jak tylko za łaską i pomocą Bożą, więc ponieważ tych łask inaczej otrzymać nie sposób, jak za wstawieniem się i przez ręce Przenajświętszej Maryi, to jest nie inaczej, jak za jej wspomożeniem. Czyż niesłusznie powiedzieć mogliśmy, że tytuł jej do tego właśnie odnoszący się, tytuł jej wspomożenia wiernych, jest z jej tytułów dla nas najważniejszym, najdroższym, najpotrzebniejszym. On to zamyka w sobie tytuł, przez który wszystkie inne jej tytuły najwyższe jako Matki Bożej, Matki Odkupiciela, Matki Łaski Bożej, Ucieczki Grzeszników i tak dalej dla nas, na naszą korzyść się zużytkowują, gdyż ona raczy używać ich na to, aby nam właśnie przez tytuł swój wspomożenia wiernych wyjednać wszelkie i w każdym razie potrzebne wspomożenie Boże, czyli wszelkie do zbawienia, uświątobliwienia naszego potrzebne łaski. Jak dalece zaś jej to powszechnie przyjętem w Kościele zdaniem, że nie inaczej jak za pośrednictwem i przez ręce naszej Matki Niebieskiej postanowił Pan Bóg raz na zawsze udzielać nam łask swoich, posłuchajmy w tej mierze najpoważniejszych pisarzy kościelnych, a oraz i wielkich świętych. Że jest rzeczą pożyteczną i właściwą pobożności chrześcijańskiej, pisze święty Alfons Liguori, uciekać się do pośrednictwa Maryja, Maryi, o tym wątpię, o tym wątpią chyba ci tylko, którzy wiary się wyrzekli. Lecz ja utrzymuję prócz tego, to pośrednictwo Maryi jest niezbędnym do naszego zbawienia. Niezbędne mówię nie bezwzględnie, ale jak się wyrażają teologowie, z konieczności moralnej. Zaś konieczność takowa wypływa z woli samego Boga, który chce, aby wszystkie łaski, jakie nam udziela, przechodziły przez ręce Maryi, jak to utrzymuje święty Bernard, a którego zdanie dziś jest powszechnie przyjęte. Ten zaś doktor Kościoła powiada, że Pan Bóg obdarzył Maryją wszelkimi łaskami, aby Maryja była kanałem, przez który dostaje się ludziom wszelkiego rodzaju dobra niebieskie. I z tego powodu tenże święty robi następującą uwagę. Jeśli powiada przed narodzeniem Przenajświętszej Panny, nie wszystkim ludziom dane było czerpać ze źródeł łaski bo, łask boskich, to dlatego, że w ten czas nie istniał jeszcze ten porządek, porządny dla nas kanał. Lecz Pan Bóg obdarzył świat Maryją na to właśnie, aby przez nią łaski Jego ciągle spływały na nas.
Miarkujmy z tego, jak dalece Pan Bóg chce, abyśmy z największym nabożeństwem i z największą miłością czcili tę naszą królową i w każdym razie uciekali się do jej pośrednictwa z największą ufnością, kiedy złożył w niej całą pełność wszelkiego dobra, abyśmy wiedzieli, że odtąd całą naszą nadzieję w niej pokładać mamy. Bo wszelkie łaski, zbawienie samo nie otrzymujemy inaczej jak przez ręce Maryi. Święty Antonin mówił toż samo. Wszelkie łaski, jakie się dostały ludziom, nie doszły ich inaczej jak przez pośrednictwo Maryi. Dlatego porównaną jest ona do księżyca, gdyż pisze święty Bonaventura, jak księżyc umieszczonym jest pomiędzy słońcem a ziemią, aby odbierając w nocy promienie od słońca oświecał nieb-, niemi ziemię, tak Maryja od słońca niebieskiego odbiera promienie łaski, aby je spuszczać na nas, mieszkańców tego ciemnego padołu. Dlatego także nazywa ją Kościół bramą niebieską, gdyż według uwagi świętej Bernarda, jak każda łaska monarchy ziemskiego udzielana jest poddanym, dostając się do nich, przechodzi przez bramę jego pałacu, tak podobnież żadna łaska boska nie dostaje się nam inaczej, jak przez ręce Maryi. Święty Hieronim toż samo innym pięknym porównaniem wyraża. Pełność łask, pisze on, zawarta była w Chrystusie, jako w głowie mistycznego ciała, które stanowi Kościół. I z niego to rozchodzą się na nas wszystkie ożywcze soki. To jest wszystkie pomoce niebieskie niezbędne do zbawienia, gdyż ciała, które On jest głową, my jesteśmy członkami. Lecz i w Maryi zawarta jest pełność łaski, jako w szyi, przez którą z głowy na całe ciało rozchodzi się pierwiastek ożywczy. Co święty Bonaventura tym sposobem tłumaczy? Odkąd sposobem, odkąd spodobało się Bogu zamieszkać w przeczystym łonie dziewicy, otrzymała ona jakby pewną władzę nad wszelkimi łaskami, gdyż kiedy Jezus Chrystus wyszedł z jej błogosławionego żywota, wywiódł z niego jakby z oceanu niebieskiego wszystkie potoki darów niebieskich. A święty Bernardyn Sieneński jeszcze to lepiej wyjaśnia. Od chwili, w której ta dziewica matka, powiada on, powiada on, poczęła w żywocie swoim Słowo Boże za sprawą Ducha Świętego, nabył, nabyła, że tak rzekę, szczególnego prawa nad wszystkimi tegoż Ducha Świętego darami, także odtąd żadne stworzenie nie otrzymało żadnej łaski inaczej jak za pośrednictwem i przez ręce Maryi.
Stąd na początku przytoczony święty Alfons, doktor Kościoła, wykładając to wyrażenie proroka Jeremiasza, gdzie on mówi te, gdzie on mówi, że białogłowa ogarnie męża, w ten sposób je odnosi do tego, co tu mówimy. Tak jak gdy ze środka koła matematycznego prowadząc linią, aby ją za koło przeciągnąć, trzeba ją przeprowadzić przez obwód, który jego środek ogarnia, tak żadna łaska nie może dostać się do nas od Pana Jezusa, środka wszelkiego dobra, jeżeli nie przejdzie przez Maryję, która przyjmując w łono swoje Boga człowieka, w istocie ogarnęła go wokoło. Tak wtedy powiada tenże święty. Dziś powszechnie jest to przyjętym w Kościele zdaniem, że pośrednictwo, czyli wspomożenie Maryi jest dla nas nie tylko przydatnym, lecz niezbędnym. Niezbędnym jest, jak to powiedzieliśmy, nie z konieczności bezwzględnej, bo takim jest tylko pośrednictwo Chrystusa Pana, lecz z konieczności istniejącej, gdyż Kościół wraz ze świętym Bernardem sądzi, że z wyroków boskich tak jest, iż żadna łaska nie dostaje się nam inaczej, jak przez ręce Maryi. Według bowiem świętego Piotra Damiana Pan Bóg nie chciał stać się człowiekiem bez zezwolenia Maryi, a to najprzód dlatego, abyśmy jej na to najwyższe dobrodziejstwo zawdzięczali i powtórę, abyśmy dobrze zrozumieli, że zbawienie nas wszystkich oddane jest całkiem do woli Maryi. I ojciec Prokop taki porządek duchowy, po, pożytek duchowy wyciągnął. Święto dzisiejszego, dzisiejsze postanowione zostało przez Piusa siódmego, kiedy papież ten po długiej niewoli we Francji roku tysiąc osiemset czternastego dnia dwudziestego czwartego maja przywrócony został do swojej władzy doczesnej w Rzymie. Nastąpiło to wbrew wszelkim oczekiwaniom ludzkim, a za szczególną opieką Matki Bożej, do której się on w tym celu uciekał. Niech cię więc i, po, i to pobudzi do tego, abyś najważniejsze potrzeby i duszy twojej, i Kościoła całego często polecał pośrednictwu Maryi, wzywając jej wspomożenia, jako tej, przez której ręce wszelkie łaski Boże na nas spływają. Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Czcigodni wierni, w perspektywie czasu, który upływa, jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ja zacząłem Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim składać w dwa tysiące szesnastym roku, w grudniu, potem już od osiemnastego Od osiemnastego grudnia wyłącznie dwa tysiące szesnastego roku. No a od wyrzucenia mszy w dwa tysiące siedemnastym codziennie modlimy się o przywrócenie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego Kościoła. I cała dalsza część intencji, nawet jeżeli tak wyrażona ta intencja, jak ją wyrażam codziennie, zostaje później przeze mnie wypowiadana, to w sercu tak ta intencja każdego dnia żyje. No i co? I nic. Matka Najświętsza nie wysłuchuje? Wysłuchuje zawsze. Wysłuchuje zawsze. Prośby, które kierujemy za wstawieniem wspomożycielki wiernych przez Pana Boga, nie muszą i nie będą wypełniane na sposób taki, jakby nam się wydawało, jak po ludzku by wydawało nam się, że jest najlepiej, najszybciej, najsprawniej. Mają na uwadze wysłuchane prośby przez Pana Boga, dobro naszej pojedynczej duszy i wszystkich dusz. Widocznie dobrze nam jest zmagać się w czasie, który to czas pokazuje, pokazuje, jak to zmaganie o sprawę przywrócenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej jest w moim, Twoim sercu. Czy to jest ważna intencja? Czy to jest bardzo ważna intencja? Czy to jest najważniejsza intencja? Nie ma ważniejszej. Żeby wiara katolicka wróciła do serc, żeby wiara katolicka z powrotem zagościła w sercach tych, którzy stanowią, są z faktu święceń, urzędów, tą widzialną strukturę Kościoła, nie da się tego czynić, nie da się tego spełnić bez przywrócenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim. Nie jako suwenir, nie jako dodatek, nie jakby dla liberała była jedna z możliwych opcji, niech posoborowi, posoborowcy i kto tam chce ma sobie nową mszę, a ci, którzy przywiązani do tradycji, niech będzie też i dla nich gdzieś tam w jakimś miejscu miejsce dla złożenia Najświętszej Ofiary Mszy Świętej. Tak nie.
Tylko żeby miejsce Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim było w Kościele tak, jak winno być, to znaczy na taki sposób, że przy mszy świętej nie może zmieścić się nic, co chwałę Bożą pomniejsza, poniża albo wprost profanuje. Przy Najświętszej Ofierze Mszy Świętej w rycie rzymskim nie ma miejsca na nową mszę. I to sobie musimy powiedzieć. To już dawno mówimy, a dawno to mówię, Bogu dzięki, jakoś pojęte jest. Tak samo jak nie ma miejsca w kościele, jeśli stoi ołtarz, na posoborowy stół. Jest do wykopania, jest do wyrzucenia, do wyniesienia, do przeniesienia. Kiedy, jak to się stanie? My trwamy w modlitwie i dojrzewamy. Dojrzewamy, kiedy przyjdzie czas, że przyjdzie wynosić posoborowe stoły, zgłaszamy się. Ale nie dla samego faktu yy, zadziania się zdarzenia, tylko z taką gorliwością, jaką dzisiaj, jeśli ta gorliwość jest, a jakaś przecież jest. Już od kilku lat trwamy w tym zmaganiu, w tej prośbie o przywrócenie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej. Przyjdzie nam wówczas trwać, a Msza Święta jest i zdaje się, że się nic nie dzieje i nic nie może zadziać. Najświętszą ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim, dałoby się tak powiedzieć, też już kiedyś ileś razy to mówiłem. Pan Bóg dopuścił być może, żeby została wyrugowana, zastąpiona, prawie że zniknęła. Po to, że wtedy, kiedy zostanie przywrócona, niejako nie da się już jej z kościołów, z serc ludzkich wyrugować. Ale tu musimy pamiętać, że nie ma w życiu człowieka, żadnego człowieka, z wyjątkiem Maryi, takiej stałości, takiej wierności, która by nie, która by znosiła niebezpieczeństwo, że się okaże niewierny. Tylko w Maryi ta stałość jest. Dlatego się do jej, do jej, do Matce Najświętszej, oczywiście Panu naszym Jezusie Chrystusie. Dlatego się o pomoc do Matki Najświętszej każdego, każdego dnia uciekamy. Dlatego to wezwanie tutaj w tym miejscu przez nas zanoszone, Maryjo, wspomożenie wiernych, a zaraz po nim Maryjo, pogromicielko wszelkich herezji, módl się za nami. Maryjo, Maria Auxilium Christianorum, ora pro nobis, Maryjo, pogromicielko wszelkich herezji i heretyków, Módl się za nami, byśmy mieli udział w tym zmaganiu do końca i ze wszystkich naszych sił. Kapłan i czcigodni wierni, każdy z nas, każdy z was. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.